Cześć, witam wszystkich. Nazywam się Monika Kiermasz. Zapraszam na moje zajęcia do Royal Dance Center. Będę prowadziła jazz, podstawy klasyki oraz baby balet. Zapraszam na zajęcia z baby baletu dzieci w wieku czterech do sześciu lat. Nauczą się tam rytmiki, świadomości swojego ciała poprzez typową grę i zabawy. Zapraszam także na zajęcia z klasyki, czyli inaczej z baletu. Balet jest fundamentem każdego tańca. Sądzę, że każda osoba ucząca się i tańcząca różne style powinna znać podstawy. Zajęcia z klasyki przede wszystkim kształtują świadomość tancerza, budują sylwetkę, sprawiają, że ruch jest wykończony, dokładny. Przydaje się to nie tylko w klasyce, ale także w jazzie, w hip-hopie, w każdym stylu tanecznym. Uczy dyscypliny, samozaparcia, kształtuje świadomość, jak i ciało. Zapraszam wszystkich na moje zajęcia od września. Widzimy się w Royal Dance Center.